Dzień dobry. Dzisiaj chciałam zająć się takim ważnym problemem, jest to, jak czytać opinię OZSS, ponieważ rodzice nie muszą tego wiedzieć, absolutnie nie są specjalistami, ale może ta wiedza się przydać. Ja bym chciała zwrócić uwagę na takich 5 kluczowych punktów, na które patrzy sąd. Bardzo często rodzice, czytając opinię OZSS od początku do końca zatrzymują się na tym jednym zdaniu, które najbardziej ich zabolało. Tymczasem sądy czytają te dokumenty troszkę inaczej i na tym bym się chciała skupić. Po pierwsze, najpierw trzeba sobie zawsze, jak ktoś do mnie wysyła opinię OZSS-u, to przypominam, jak już mi przyśle cały materiał, to patrzę i prawie zawsze w 100%, w 99% nie ma przesłanej pierwszej strony. Ja proszę o dosłanie pierwszej strony, dlatego że dla mnie pierwsza strona jest bardzo ważna, ponieważ na pierwszej stronie są zalecenia sądu. To znaczy opinia nie jest o wszystkim, opinia tylko odpowiada na jakieś, opinia ma określony zakres, który dotyczy się badania rzeczy, które mają odpowiedzieć na pytania takie i takie. Czyli to są konkretne pytania przedstawione przez sąd. Nieraz one są w punktach, nieraz są w jednym ciągu. I jeżeli rodzic oczekuje tego, że opinia OZSS-u będzie opowiadała całą historię jego rodziny od A do Z, to nie jest ta opowieść. Drugi bardzo ważny element to są warunki, w jakich przeprowadzono badanie i jak przeprowadzono to badanie, a wiesz, czas, liczba spotkań, obecność bądź brak obecności którejś z zainteresowanych stron, sposób obserwacji. To wszystko ma również znaczenie, jeśli chodzi o wnioski. Brak pewnych informacji może oznaczać błąd i może też oznaczać jakieś ograniczenie diagnostyczne. Ja chciałam tylko przypomnieć, że opinie OZSS powinny być pisane na podstawie zarządzenia wydanego przez ministra sprawiedliwości dotyczącego pracy OZSS-ów oraz na zasadzie wytycznych Polskiego Towarzystwa Psychologicznego, które to oba dokumenty są powszechnie dostępne. Następna sprawa to jest opis, a interpretacja. Bywa to bardzo często mylone w opiniach, ponieważ jest różnica między opisem faktów, a ich interpretacją również psychologiczną. Dla rodzica jedno zdanie może brzmieć jak ocena, natomiast dla sądu będzie to neutralnym opisem zachowania i oddzielenie tych dwóch warstw jest kluczowe. Też opinia wydana przez psychologów powinna się skupiać na opisie faktów, opisie wyników z umiarkowaną ich interpretacją. Następnie to perspektywa dziecka. Sąd w pierwszej kolejności patrzy na to, jak funkcjonuje dziecko, a nie na to, kto ma rację. Znowu przypomnę, mówimy tutaj o sądzie działającym obiektywnie i zgodnie ze sztuką. Dlatego w opinii bardzo znaczenie ma to, jak reakcje emocjonalne dziecka oraz jego zachowania i jego wypowiedzi wyglądają. Następnym takim punktem, który budzi u rodziców sporo emocji, to są wnioski końcowe i zazwyczaj od tego rodzice zaczynają czytanie tej opinii, że czytają te wnioski końcowe. Tymczasem warto sprawdzić, z czego te wnioski końcowe wynikają i czy one też są logicznym następstwem tego, co było wcześniej przez badających powiedziane. Dlatego, że jeżeli jakby zupełnie czego innego dotyczy treść i sposób badania, a zupełnie inne są wnioski, wtedy jakby jak najbardziej taka opinia jest do podważenia. W kolejnym filmie wyjaśnię, czego w opinii OZSS bardzo często w ogóle nie ma, mimo że i tak sąd bierze to pod uwagę. Link znajdziecie Państwo w